Cześć, witajcie na moim kanale. Mamy tu jeszcze jedną paczkę, kupioną zaraz na początku listopada. Zaraz ją otworzę, pokażę Wam komiksy. Wszystkie cztery, a widzę, że jest pięć. Tu jest jakiś gratis. Kupiłem na Olixie po pięć zeta za sztukę, nie licząc tego Nexusa. To niech to będzie taki bonus na start, bo nie wiem, czego się tu spodziewać w ogóle. Co to za wydawnictwo? Capital Comics. Nie znam, nie znam. A jakaś data? No, nie widzę tutaj nic. Dolar siedemdziesiąt pięć, czyli pewnie jakieś takie... Tu widzę osiemdziesiąty trzeci rok. No to fajnie by było. Taki fajny offsetowy papier, ale jest taki bardziej sztywny, więc ciekawie to wygląda. Jakaś space opera chyba to jest. No nie wiem. Bardzo ładnie to wygląda. Na pewno jakieś lata osiemdziesiąte tu widać po tych właśnie stronach takich typowo stylizowanych na tamten czas. Tutaj też jakaś taka reklama, coś, ale właśnie w tamten deseń. Czyli taka miła niespodzianka. I dobra, to to by było tak. Teraz mam tu cztery. Cztery Batmany. Każdy był za piątaka. To trzeba zrobić tego. Tu mam dwa zeszyty. Te zeszyty, czyli Dark Legends of the Dark Knight. Tu jest numer czterdziesty siódmy i tutaj numer czterdziesty szósty. Zafascynowała mnie ta okładka, kiedy oglądałem, kiedy oglądałem, kiedy dawno, dawno temu przeglądałem Wizardy i tam był właśnie ten zeszyt w jakiejś rameczce i tak ostatnio przeglądając właśnie Olixa, to mi się właśnie rzuciło w oczy. Z dziewięćdziesiątego trzeciego roku jest to ogólnie komiks. Wam pokażę. I przeglądając tego Olixa, tak mi się rzucił ten komiks. Ktoś akurat go dodał. O, patrzcie, jaka fajna reklama. Nightfall. Czyli jesteśmy w domu. I tak, yy, tak, i tak yy, po tym, jak to mi się rzuciło w oczy, oczywiście, no, wszedłem w tę aukcję, zobaczyłem, że tam są dwa komiksy. Z, yy, no, w cenie dziesięć złotych oczywiście, no. Ale byłem ciekawy tego albumu. To jest komiks, gdzie Guy Gardner s-, miał spina z Supermanem, jednym z czterech Supermanów i tego u nas Semic nie wydał. Także jest powód, by wydawać Śmierć Supermana, powrót rządy Supermanów i tak dalej. Dobra, Batman przejrzany, o, jest szef. Fajnie, zobaczcie, wszystko jest tak, tak jakby z atomu właśnie wyjechało właśnie albo z jakiegoś innego sklepu. Łukasz też mi tak przysłał ostatnio komiksy, więc Chwali się taka inicjatywa, bardzo fajnie. Te komiksy naprawdę wyglądają świetnie. Ta Catwoman w takim starym, klasycznym właśnie kostiumie, właśnie z lat ala osiemdziesiątych. I legendy, o patrzcie, jak to ładnie się tutaj wszystko nam zazębia. Dopiero co ten komiks się u nas ukazał. Fantastyczny. I to nie koniec. Jeśli pospoilowałem, to sorry. No fajne tutaj strony, takie listy można było wysyłać do redakcji. Za dużo nie widzę tu, żeby tu może jakieś takie drobne odpowiedzi. O, tu jakaś fajna strona. Atom opisany. Tutaj widzę Stella. Oczywiście tu jest nasza czwórka. Fajnie to wygląda. Ozzy Osbourne, o. Hothause. Batman, Legend of the Dark Knight, czyli kolejne numery, czterdziesty drugi, czterdziesty trzeci, czyli poprzedzające te. Ale ten właśnie komiks wyszedł w T M-Semic, więc to był od razu zakup. Musiał od razu wpaść, od razu musiałem to wziąć, mieć. Ja już sobie to porównałem. Dodam, że nic nie wyciął T M-Semic. Oczywiście no mój jest zajechany komiks. Nawet nie wiedziałem, że aż tak bardzo, ale tu się wszystko zgadza. Te dwie zeszytówki zasiliły ten komiks. Wszystko jest sto procent właśnie tym komiksem. Plus taka ciekawostka może, gdy skończył się Hothause, zaczął się Superman. Co mogę dopowie-, dopowiedzieć? Komiksy w wydaniu oryginalnym są zdecydowanie, yy, lepszej jakości niż te, które mamy w Semiku. A szkoda. Tu jest dziewięćdziesiąty trzeci rok, tu jest dziewięćdziesiąty ósmy. Jest to dziesiąty numer, dziewięćdziesiąty piąty, czyli już jesteśmy blisko końca serii Batmana and Superman. Ale przejrzyjmy sobie teraz te komiksy, może tak na szybko. Co mają w środku. No, te kolory naprawdę wyglądają bardzo żywo. Są tu też fajne reklamy. Batman Returns między innymi. Ale świetne, świetne kolory. Jakość papieru też offset, ale taki dosyć ciekawy. Supergirl and Team Luthor. No, ciekawa jakaś może miniseria. Knightfall, znowu świetna reklama.
Ale świetna okładka, nie zwróciłem na to uwagi prędzej. Armia Ciemności, no rewelacja. Świetnie. Dobra, to zacznijmy jeszcze ten zeszyt. Fajnie wydane są te zeszyty. Widać, że jest tutaj dosyć dobra jakość, jak na offset. Na tamte czasy widać to ładnie było zabezpieczone, że to tak po tylu latach taką daje nowością. Nie wnikam, jak tam właściciel to trzymał, miał, znalazł, kupił gdzieś. Nie zwróciło to jego uwagi. No i bardzo fajnie. Okej, tak by to wyglądało. Mam tutaj semiki, dodatkowe zeszyty, jestem w pełni zadowolony. Świetny zakup jak dla mnie, super się cieszę, że to trafiło w moje ręce i zasiliło moją kolekcję. Ode mnie to było na tyle. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.